Siema, witajcie, z tej strony Nurek, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam moda, który dodaje do naszej kochanej gry bardziej realistyczną wodę. Jak głupio by to nie zabrzmiało. Ale oglądajcie dalej, to sami dowiecie się, o co mi chodzi. Zapraszam do oglądania. Dzięki dodanej mechanice przelewania wody możemy teraz dla przykładu zalewać sobie jaskinie za pomocą jezior i oceanów, obniżając w nich przy tym poziom wody. Pokażę wam to na przykładzie tej świetnej jaskini. Kopiemy się w górę. Tam będzie czekało na nas jeziorko, którego woda zacznie tutaj wlatywać jak przez... Aha, trafiłem. Normalnie jak realizowany korek. O, patrzcie na to. Poziom wody w całym jeziorze powoli się będzie obniżał. To dość obciążające dla komputera, ale efekty są po prostu ciekawe. Tutaj coraz mniej wody. Zejdźmy do tej jaskini. Zobaczmy, jak tam wygląda sytuacja. Jeśli chcemy, żeby dobrze nam ten mod działał, to będziemy potrzebowali naprawdę mocnego komputera. Jak widać, mój GTX 780 nie chce sobie dawać rady. Weźmy jakąś pochodnię, żeby jaśniej. Możemy w ten sposób zalewać całe wąwozy razem ze znajdującymi się. Daje to jakiegoś dodatkowego uroku naszej grze. To też ciekawa alternatywa dla tego survivalu, ponieważ nie możemy tutaj robić rzeczy takich jak farmy mobów, czy też automatyczne źródełka wody. To staje się więc rzeczą odnawialną. No, jeszcze trochę czasu minie i całe to jezioro znajdzie się w tamtej linii. Możemy trochę przyspieszyć ten proces. Kopiąc większą dziurę. Ale jak mówiłem, gra naprawdę potrafi bardzo klatkować.
Nie zalecam. W słabszych komputerach. Minęło jakieś 5 minut, a jezioro zostało praktycznie osuszone. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w kopalni. Kopalnia nie jest nie wiadomo jak zalana wodą, ale właśnie. Cała poleciała jeszcze niżej. Tutaj widać, mamy kompletnie zalany niższy poziom tej kopalni. Można użyć tej mechaniki jakieś tam do budowy jakiejś tam mapki. Wracamy na górę. Mam do pokazania jeszcze ciekawe rzeczy. Po pierwsze, ten mod dodaje możliwość przesuwania wody lawy za pomocą tłoka. To we wcześniejszym, to w zwykłym Minecrafcie po prostu nie jest możliwe. O. A dodatkowo po zabudowaniu wody nie znika ona, tylko rozpływa się. Pewnym minusem tego moda jest brak możliwości, przynajmniej na razie, robienia wodospadów. Jak widać, cała woda od razu spływa w dół. Ale mimo wszystko sądzę, że ten mod jest naprawdę warty uwagi. Spróbujcie sobie na nim zagrać. Linka do moda dam wam w opisie. Żeby go zainstalować, bo będziecie potrzebowali wersję Minecrafta 1.16x oraz Forge'a na tą wersję i jeszcze chyba Fabric mod, o ile się nie mylę. Więc to było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, napisać komentarz i możecie też napisać, co sądzicie o takim formacie odcinków i czy chcecie więcej tego typu rzeczy na kanale. Więc to było na tyle. Siema, bye bye.